Cześć, cześć, siemanko. Witam cię po strasznie długiej przerwie, ale to strasznie, bo jak wejdziemy sobie na mój kanał, ała. Czekajcie. Dobra. Eee, nie patrzcie na Scratcha, bo robię jedną rzecz. Eee, jak wejdziemy sobie na ten tutaj i wejdziemy <clears throat> swój kanał. To ostatni był miesiąc temu. Eee, co mnie nie za bardzo ucieszyło i bardzo długą przerwę sobie zrobiłem. No wiecie, no <laughs> taka rzecz. Ale dzisiaj wracam, no, no raczej z regularnym już nagrywaniem. E, filmy będą się pojawiały w każdy piątek. I spróbuję, żeby był, spróbuję, żeby było to utrzymane, czyli w, w każdy piątek o godzinie siedemnastej. Teraz sobie tak ustalamy, że będzie to o godzinie siedemnastej. Eee, I teraz tak. Eee, będą to głównie z... No, e, głównie będą to z tego. Głównie będą to filmy e, z e, Minecrafta. A nie wykr... E, e, też nie wykreślam e, Scratcha i innych. Na pewno takie się filmy pojawią. E, tak dawno nie, tak dawno e, nie robiłem, że nie wiem, co już mam gadać, na serio. E, I tak. Teraz film będzie się pojawił z Minecrafta, też jak mówiłem już przed chwilą głównie. E, e, I tak. E, o, przepraszam bardzo, bo dawno po prostu nie nagrywałem, poczekajcie. <coughs> Chodź. Dobra. Pie- będą się teraz pojawiały odcinki. Dzisiaj jeszcze wstawię jeden odcinek, najprawdopodobniej, z Minecrafta. Eee, I będą odcinki pojawiały się, jak już mówiłem, w każdy piątek o godzinie piętnastej. Będę was tam pokazał, jak też robić takie profilowe, jak ja mam. Nie będę go nazywał własne profilowe, bo większość jest brana z internetu. Jeżeli chodzi o inter... y, grafikę, którą mam stworzoną na tego, nie jest to moja grafika, jest to grafi... napis jest tylko mój, ale grafika jest kogoś innego. Więc będę wam pokazywał, jak takie robić. Będą też takie tego poradniki ee, i takie rzeczy. A teraz dziękuję. Dziękuję, że jeżeli ktoś mnie wysłuchał, jeżeli ktoś mnie wysłuchał do końca, proszę napiszcie w komentarzu. Jestem. A teraz dziękuję. Pa, pa. Do widzenia.